La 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 la. La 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 la. Super. La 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 la. La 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 la. La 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 la. I później teraz.
Po raz trzeci żeśmy zagrali ten materiał, oprócz nie licząc nagry nagrywania płyty, no to się cały czas jeszcze tam rodzi, rodzi taka koncertowa wersja, wiadomo, ale jest to fajny materiał. No to z płyty El Classico, z ostatnich dwóch lat moje kompozycje, bo długo płyty całej nie nagrywałem, tylko epki ostatnio przez no dziesięć lat na pewno. Nagrałem tą płytę, żeby po prostu pokazać, jak się gra bluesa, <laughs> jak to powinno wyglądać.
Bardzo miło, bardzo frekwencja dopisała dzisiaj i bardzo fajny koncert się zagrało. Publiczność reagowała w, diamentowo, że tak powiem, bo naprawdę przychodzą tu ludzie, którzy słyszą. I było kilka takich braw w środku utworu. To świadczy o tym, że ludzie słyszą.
Publiczność wspaniała. Są osoby, których widzimy już po raz kolejny, ale na szczęście nagraliśmy płytę świeżą, nową i jest coś nowego, jest, jest troszeczkę inny klimat niż to, co wcześniej graliśmy przez lata, więc myślę, że ma prawo się to podobać.
Dobrze się, dobrze się, dobrze się, dobrze się.
Zawsze mi się tutaj gra fantastycznie, każdy koncert jest inny, jak dotychczas. Zawsze jest taka duża energia, małe pomieszczenie i jednak to publiczność oddaje tą energię, jakby to jest fajne. Tego nie czuć na dużych scenach. Wszystko słychać, nie, żadnych mikrofonów, nic. Każde uderzenie, każdy talerz, wszystko widzę, że po prostu jest przez publiczność. Czekają po prostu, coś się wydarzy, taka integracja. Zresztą to tutaj się rozwija zawsze w bardzo fajnym kierunku i jest sympatycznie.
Jestem tu pierwszy raz i to jest po prostu coś pięknego. Tu bije taka energia pozytywna, taka w ogóle człowiek się czuje jak w domu generalnie. No jest, jest tu świetnie, zrobiliście coś pięknego. A tamto miejsce, czyli taka historia bluesa, to jest yy, coś, na co muszę zaprosić moją żonę i córkę i my tu przyjedziemy i sobie po prostu poglądamy na spokojnie, bo dzisiaj miałem trochę mniej czasu, a tam można spędzić Parę godzin tak naprawdę czytając to wszystko, także jestem oczarowany.
Fajnie, że powstało takie miejsce, gdzie właśnie można tu się o wszystkim dowiedzieć i ludzie, którzy nie mają pojęcia o tym, nawet mogą tu wejść i w ciągu paru minut mogą się zapoznać.
Bardzo mi się podoba, to bardzo dużo w ogóle energii pracy, no podziwiam, bo tego tutaj trochę no, jest, tych informacji, nawet sam nie wiedziałem niektórych rzeczy. Pomimo tych godzin spędzonych w busie i historiach w ogóle o tamtych latach, nie wiedziałem paru rzeczy. No, także gratuluję.